Dariusz Tworzydło, organizator Kongresu Profesjonalistów Public Relations. Wiele wypowiedziane jest o przyszłości Public Relations. No i właśnie, czy teraz po tym kongresie możemy już powiedzieć, jak PR będzie rozwijał się w najbliższych latach?
Z pewnością kongres pomoże w udzieleniu odpowiedzi na wiele pytań dotyczących przyszłości, ale jest to tylko jedno z wielu spotkań, podczas których tak naprawdę szlifujemy swój warsztat, uczymy się czegoś nowego i przekonujemy się, że musimy być czujni 24 godziny na dobę. Bo w tym momencie nasza praca to praca w zasadzie bez możliwości włączenia czuwania. Nasza praca wymaga aktywności, wymaga często ponadprzeciętnej obecności w wielu miejscach naraz. No, przyszłość mnie trochę przeraża.
A dlaczego? Dlatego właśnie, że potrzeba tej czujności cały czas, całą dobę.
Boję się, że bardzo wiele osób nie będzie potrafiło rozgraniczyć swojego świata prywatnego od świata zawodowego i będąc w domu, będąc przy rodzinach, będą na czuwaniu. A potrzeba trochę prywatności. Ja osobiście, słuchając wielu wykładów, wystąpień, dochodzę do takiego wniosku, że trzeba nam trochę refleksji jeszcze nad umiejętnością łączenia i godzenia pewnych sfer. Nie tylko robienia wszystkiego, co dobre w naszym zawodzie, w naszej pracy, ale również w godzeniu z wieloma innymi aktywnościami, które są naszym udziałem w życiu.
Ale to, co mówi zawsze Maciek Budzich, piątek, dobry kryzysu początek.
Mhm.
Trudno skończyć pracę o godzinie 16 w piątek i już dalej nie być PR-owcem do poniedziałku.
Tak, ja wiem. Oczywiście, bezsprzecznie to powiedziałem.
Więc teraz w czasie właśnie tego rozwoju mediów społecznościowych chyba jednak trudno będzie zachować tą granicę, gdzie kończy się praca, a zaczyna się czas prywatny.
No i to jest szkoda, bo to trochę nam będzie niszczyło czasem to, co najważniejsze w życiu, relacje z bliskimi. Ale może uda się to pogodzić. Mam przynajmniej taką nadzieję. Stąd też z jednej strony fascynuje mnie przyszłość, fascynuje mnie to, co niosą ze sobą media społecznościowe i inne formy bezpośredniej komunikacji, komunikacji online, stałej komunikacji. No i zaczyna coraz bardziej zastanawiać, jak to godzić.
Próbowano też tutaj odpowiedzieć na pytanie, co dalej z tradycyjnymi mediami, czy one tak naprawdę upadają, czy nie upadają, czy żeby tak naprawdę osiągnąć jakiś konkretny, zamierzony efekt PR-owy, mimo wszystko nie możemy ograniczać się tylko do komunikacji w mediach społecznościowych, tylko cały czas powinniśmy wykorzystać te media tradycyjne. Jak jest z tymi mediami właśnie tradycyjnymi? Wiadomo, że oczywiście sprzedaż gazet cały czas spada, Ale czy w tych działaniach komunikacyjnych trzeba cały czas o nich pamiętać, w tych tradycyjnych mediach, czy możemy jednak zapomnieć?
Nie, oczywiście, powinniśmy pamiętać. Dobre media tradycyjne z pewnością się obronią. Kiedyś wieszczono schyłek książki. Nie nastąpił, bo bardzo wielu z nas nadal przyzwyczajonych jest do dobrej lektury przed snem, ale fizycznie trzymanej w rękach. Tak samo będzie z chociażby prasą, tak samo będzie z innymi mediami tradycyjnymi. Musi tylko dokonać się pewna krystalizacja, takie jest przynajmniej moje zdanie. Okrzepnąć muszą te, które dojrzewają i wzmocnić te, które już są silne na rynku. Te najsilniejsze przetrwają z pewnością.
A podczas tego kongresu zrodził się już jakiś pomysł na to, na koncepcję, na to, jakimi tematami zająć się podczas przyszłego rocznego kongresu?
Tak, właśnie
Możemy cokolwiek zdradzić?
jestem po rozmowach wstępnych i muszę zdradzić, chociaż to mówię, to jest tylko efekt pewnych pierwszych rozmów. Mamy szansę na to, żeby w przyszłym roku mówić przynajmniej w znacznej części o komunikacji wewnętrznej, ale jak będzie, zobaczymy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Panowie, pierwsze pytanie, czy jest naprawdę tak źle? A, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Branża straciła, moja żona pracująca w korporacji nazywa to momentum. Przez 20 lat byliśmy modni, dynamiczni, pełni inicjatywy i kreatywni. Teraz to jakby straciliśmy. Czy to nie jest tak, że staliśmy się po prostu zwykłą branżą, zwykłym zawodem, jak każdy inny? To jest jeszcze jedna sprawa. Panowie, jak to jest z tym?
Dzień dobry Państwu. Ja zacząłbym od tego, że jeśli byliśmy modni, jak powiedział Marek, przez 20 lat, to i tak nie jest zły wynik. Mało co jest modne przez 20 lat. Po pierwsze. Po drugie, myślę, że teza, że branża się nie rozwija wobec grona osób tu zgromadzonych jest, czy może być odebrana jako obrazoburcza, bo między innymi takie konferencje służą temu, żeby jakiś rozwój następował, ale oczywiście rozmawiamy o branży sensu largo, a nie wyłącznie o naszym gronie. I być może to grono spowoduje, że znowu public relations zostanie pchnięte na jakieś może nowe, nie wiem, szersze albo jakieś, nie wiem, szybsze tory.
Ja myślę, że rozwój branży, pytanie, jak tę branżę rozumieć oczywiście, jak rozumieć rozwój, ale kwestie definicyjne myślę możemy sobie podarować, ponieważ intuicyjnie zgadzamy się do tego, jak ten rozwój rozumieć. I bez wątpienia jest tak, że on w jakiejś mierze następuje. Ilościowo chyba jest to bezdyskusyjne, prawda? Branża rośnie,
No, przepraszam, Związek Firm Public Relations ostatnio właśnie za zeszły rok pokazał, że nie było wzrostu obrotów firm zrzeszonych.
ale przy wszechobecnym kryzysie albo regresie gospodarczym utrzymanie wyniku można uznać za pozytywny przejaw kondycji branży. Zgodzimy się? Zbierną.